Dramatyczne wyznanie Rubika, stracilem miliony. Piotr Rubik należy do największych i najlepiej zarabiających gwiazd polskiego show biznesu. Nie zawsze jednak bylo tak różowo. Artysta w najnowszym wywiadzie, w którym opowiedział o początkach swojej kariery, zdradzil, że stracil grube miliony przez brak asertywności i naiwność, trzeba czytać umowy, przyznaje po latach. Piotr Rubik to dyrygent, kompozytor muzyki pop, filmowej i teatralnej. Nie ustrzegł się przed oszustami, którzy wykorzystali łatwowierność artysty. Muzyk stracił przez to grube miliony. Ostatnio kompozytor wrócił do początków swojej kariery w rozmowie z żurnalista. Piotr Rubik przyznał, że kiedyś nie był asertywny i za bardzo wierzył ludziom. Oni to wykorzystali, a on stracił mnóstwo pieniędzy. Piotr Rubik przyznał, że zgubila go łatwowierność i nieznajomość realiów show biznesu. Bledy te wiele muzyka kosztowały. Piotr Rubik zdradził, że przez swoją łatwowierność stracił jakieś pięć sześć milionów złotych. Teraz ma radę dla innych, by nie poszli w jego ślady. Agata i Piotr Rubikowie świata spędza w Australii. Na sama podróż samolotem wydali krocie, zdjęcia. Agata Rubik nie marzyła o zostaniu mama, w ogóle nie lubię dzieci. Agata Rubik ujawnila, czym ogrzewa swój dom i jak szykuje się do nadejścia zimy. Kupiłam bilety do Australii.